Z Diabetee Twoja codzienna dieta nie będzie już monotonna i szablonowa. Aplikacja pozwoli Ci na podstawie tego, co masz w lodówce, skomponować smaczne i zdrowe posiłki. Moduły menu diabetyka i Jedz z głową pozwalają kontrolować zawartość odżywczą spożywanych produktów. Aby mieć pewność, łatwo sprawdzisz, czy to, co chcesz zjeść, nie wpłynie negatywnie na Twoje zdrowie. To takie proste i możesz to zrobić przy pomocy smartfonu. Rejestrując produkty, które masz w domu, będziesz mógł kontrolować swoją dietę i stosować wymienniki węglowodanów. Aby dowiedzieć się więcej, zainstaluj naszą aplikację Diabetee, którą możesz pobrać ze sklepu Play, jeżeli masz Androida, z Apple Store, jeśli masz iPhone'a.